Kwestia żywienia i żywności w okresie II wojny światowej jest zagadnieniem stosunkowo nowym w polskich badaniach historycznych. Przez długi czas marginalizowane, dzisiaj spotyka się z coraz szerszym zainteresowaniem ze strony nie tylko zawodowych historyków, ale również miłośników historii. W dzisiejszym odcinku pochylimy się nad tym zagadnieniem i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co jedzono podczas okupacji. Partnerem niniejszego cyklu Codzienne sprawy w niezwykłym czasie jest Centrum Serenada. Wybuch II wojny światowej, poza wszystkimi dramatycznymi skutkami, jakie ze sobą niósł, wprowadził też niemałą rewolucję na polskich stołach. Tym, którzy dotychczas mieli dostęp do każdego produktu, nagle zaczął doskwierać głód, a tym, którzy przed wojną byli zmuszeni do zaradności, zdecydowanie łatwiej było odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Najtrudniejszym i najdziwniejszym ekonomicznie okresem podczas niemieckiej okupacji były miesiące od jesieni 1939 do wiosny 1940 roku. To wtedy kwestie handlu były nieuporządkowane i pozbawione odgórnych wytycznych. Handlowcy pozbawieni byli jakichkolwiek normalnych dostaw. Wszystko odbywało się pokotem, a najwięcej miał po prostu ten, kto wykazał się największą przezornością latem i zdążył wykupić odpowiednią ilość towarów jeszcze przed wybuchem wojny lub w pierwszych dniach września. Przedwojenne zapasy szybko się jednak wyczerpały, w związku z czym każdy stanął przed olbrzymim wyzwaniem, jakim było zdobycie pożywienia. Sytuacji nie pomagała postawa polskich chłopów, którzy zwlekali z dostawami, licząc na wzrost cen. Przed sklepami tworzyły się kolejki, znane już z okresu I wojny i nazywane ogonkami, osiągające nawet 300 metrów i to tylko po to, aby wyczekujący mógł otrzymać bochenek, na początku okupacji jeszcze smacznego chleba. Poszczególne produkty znajdowały się w różnych miejscach, więc w konsekwencji stanie w kolejkach zajmowało cały dzień. Sytuacja ta stworzyła zresztą pewną osobliwość okupacji, zawód tak zwanego kolejkowicza, który w zamian za jakąś formę gratyfikacji trzymał kolejkę dla innego zainteresowanego. Z pomocą, a przynajmniej tak początkowo uważano, przyszły same władze niemieckie, które postanowiły wprowadzić system kartkowy. Decyzję tę przyjęto z niesamowitą ulgą. Uważano bowiem, że wprowadzenie kartek usprawni proces zdobywania niezbędnej żywności. Tak też 13 listopada 1939 roku wprowadzono kartki na cukier, a 4 grudnia na chleb.
Warto odnotować, że tego typu rozwiązanie w pozostałych miastach wprowadzono w zupełnie innych terminach. W każdym razie następne miesiące przyniosły kolejne kartki na pozostałe produkty, m.in. mięso i środki czystości.
Z wielu powodów kartki ulegały metamorfozom. Między innymi polscy fałszerze błyskawicznie podjęli się tworzenia kopii, przez co niemieckie władze okupacyjne zmieniały ich kolor, aby utrudnić ten proceder.
Na kartkach dedykowanych Polakom umieszczano ponadto literę P. Kartki były odbierane przez uprawnione do tego osoby, które następnie rozdawały je mieszkańcom danej posesji.
System kartkowy, podobnie jak inne przejawy życia codziennego, również ulegał podziałom względem kryterium rasowego. I tak też inne były kartki dla Niemców, dla Polaków, dla Ukraińców, jeszcze inne dla Żydów. Ewentualne profity i niewygody można łatwo odgadnąć. Największe przydziały były przewidziane dla Niemców, a najniższe oczywiście dla Żydów.
Kartki zazwyczaj były dwujęzyczne i miały unikalny numer porządkowy. Każda z nich posiadała miejsce na personalia nabywcy oraz jego adres. Każda karteczka posiadała nazwę produktu i jego wagę. Wszystkie miały konkretny okres realizacji, a na odwrocie zazwyczaj umieszczano pieczęć zakładu, z którego pochodziły produkty.
W zbiorach Krakowskiego Muzeum Armii Krajowej zachowało się kilka tego typu kart. Możemy odnaleźć m.in. karty z Kielc, z Warszawy czy z Zakopanego.
Całkiem dobrze wiemy, jak dokładnie wyglądała zawartość takich kartek, to znaczy ile wynosił przydział dla jednego Polaka. Otóż w końcu 1940 roku kartki zapewniały 4 kg chleba, 4 jaja, 700 g mąki, 250 g marmelady, 100 g kaszy, 300 g cukru, który zmniejszono z 500, mięso i makarony po 200 g, octu pół litra. W listopadzie 1942 roku przydział nieco poprawiono. Został powiększony o 4,2 kg chleba oraz 400 g mięsa, w skład którego wchodziła wyjątkowo niepopularna nad Wisłą konina.
W prostym przeliczeniu przydział dawał 305 kalorii dziennie. Należy jednak pamiętać, że przydziały te były uzależnione od pracy, jaką ktoś wykonywał. Warto również wspomnieć, że w różnych miastach były różne przydziały, różne też relacje i różne świadectwa przekazują nam różne informacje, w związku z czym wszystkie liczby, jakimi dysponujemy, możemy traktować tylko jako szacunki orientacyjne.
Tak też pracujący fizycznie otrzymywali większe przydziały, dające dodatkowo 293 kalorie, czyli po podsumowaniu osiągali blisko 600 kalorii. W Warszawie przydziały były większe, osiągały 740 kalorii, ale wiązało się to przy okazji ze zdecydowanie wyższymi cenami, których szacunków nie podamy. Liczba dziennych kalorii była drastycznie niska.
Normy wprowadzone przez Niemców stanowiły mniej niż 20% normy sprzed wybuchu wojny. Wyższy przydział można było uzyskać za wyjątkowo ciężką pracę lub pracę na rzecz wysiłku zbrojeniowego III Rzeszy Niemieckiej.
Podobny skutek odnosiły stosowne zaświadczenia lekarskie. Jednakże ich zatrważająca ilość spowodowała, że Niemcy wycofali karty zdrowia i ukrócili ten pomysłowy proceder. Sytuacja pozostawała więc bardzo mierna.
Ciężka sytuacja przekładała się na efektywność pracy w zakładach ważnych dla Niemców. Tak też postanowiono zwiększyć racje żywnościowe i od jesieni 1943 roku znacząco je, przynajmniej na papierze, podniesiono. Także najniższa norma wynosiła 939 kalorii, a ciężko pracujący otrzymywał tych kalorii aż 2093.
Był to więc znaczący przyrost. Jednakże warto podkreślić, iż samą kartką i widniejącym na niej przydziałem nikt się przecież nie najadł, gdy w sklepie brakowało towarów.
Takie sytuacje zdarzały się całkiem często, czego konsekwencją stawało się wykupywanie produktu po nawet kilku miesiącach, co jest interesujące z punktu widzenia jasno określonej daty realizacji kartek. Szacuje się, że maksymalny przydział dla najbardziej uprzywilejowanych oscylował ostatecznie w granicach 1600 kalorii dziennie.
Jak to wygląda w praktyce? Ile kalorii dziennie, w zgodzie z dzisiejszą wiedzą, musi przyjąć człowiek? Oczywiście te szacunki są uwarunkowane od tego, kto jaką pracę wykonuje, ile ma wzrostu, ile waży, w jakim jest wieku. Jednakże po ogólnym uśrednieniu przedstawia się to następująco.
Szacuje się, że przeciętna dorosła kobieta powinna spożywać od około 1600 do 2400 kalorii w ciągu dnia. Dla dorosłego mężczyzny zapotrzebowanie waha się w przedziale od 2000 do 3000 kalorii dziennie. Zapotrzebowanie na kalorie jest zależne także od wieku. Szacowane zapotrzebowanie kaloryczne dla małych dzieci waha się od 1000 do 2000 kalorii dziennie, a zakres dla starszych dzieci i młodzieży to 1400 do 3200 kalorii w ciągu dnia. Chłopcy mają na ogół większe zapotrzebowanie kaloryczne niż dziewczynki.
Tak wygląda wiedza współczesna, która wcale daleko nie odbiega od ustaleń przedwojennych. Otóż Liga Narodów w 1936 roku orzekła, że człowiek niewykonujący ciężkiej pracy fizycznej potrzebuje dziennie przyjąć około 2400 kalorii.
Jeśli zaś wykonuje ciężką pracę fizyczną, to na każdą godzinę powinno przypadać dodatkowo 300 kalorii, których szacunków nie przyjmiemy. W porównaniu z nimi wartość energetyczna przydziałów dla ludności generalnego gubernatorstwa zakrawała o ponury żart.
Widać więc, że normy okupacyjne dalece odbiegały od wymaganej normy. A jak to przedstawiało się na tle pozostałych okupowanych przez Niemców terenów?
W 1944 roku normalny konsument w Generalnym Gubernatorstwie otrzymywał 939 kalorii, we Francji 1115, we Włoszech 1068, w Belgii 1555, w Rzeszy 1930.
Są to jednak szacunki bardzo orientacyjne i podważane przez niektórych historyków, chociażby z racji tego, że są mocno wyselekcjonowane, prawda? Pomijamy chociażby ciężką sytuację na Bałkanach, szczególnie w Grecji, gdzie poziom zaopatrzenia był naprawdę bardzo niski, czy chociażby sytuację panującą na froncie wschodnim, gdzie głód był towarzyszem zarówno Wehrmachtu, jak i wojsk Związku Sowieckiego, czy przede wszystkim tamtejszej ludności.
Wróćmy jednak do Generalnego Gubernatorstwa. Głód, poza tym, że wynikał ze słabej polityki aprowizacyjnej i był nieodłącznym elementem każdej okupacji, miał jeszcze jeden ważny cel, na którym wyjątkowo zależało Niemcom.
Jego utrzymanie było spowodowane chęcią wprowadzenia okupowanej ludności w swoisty stan apatii, kiedy to w poszukiwaniu jedzenia, aby zaspokoić głód, nikt po prostu nie będzie miał czasu na to, aby chociażby spiskować przeciwko nowym władzom.
Powyższą myśl potwierdzają słowa samego Hansa Franka, który w swoim dzienniku zanotował: jak długo energia i siła człowieka są zajęte zdobywaniem środków żywności, tak długo nie mogą one być użyte w większym zakresie do innych spraw. Z podobnego założenia wychodzono nie tylko w kontekście Polaków, ale również Żydów, czego najlepszym przykładem były głodowe racje panujące w większości gett.
Gdyby Polacy liczyli tylko na łaskę okupantów, to głód zdziesiątkowałby ich szybciej, aniżeli łapanki i masowe egzekucje. Ciężką sytuację aprowizacyjną potwierdza jeden bardzo cięty okupacyjny dowcip.
Po co stoisz? Pyta Franek Antka. Przecież widzisz, mam wykupić kartki. To po co trzymasz nocnik? Bo i tak gówno dadzą.
Wiemy jednak, że zamiar Niemców nie do końca się udał, bowiem Polacy swoją zaradnością, przezornością i, nie ukrywajmy, wrodzonym cwaniactwem, podobnie jak Żydzi dobrze zaznajomieni z handlem, czasami również pokątnym, całkiem sprawnie pokrzyżowali plany Niemców.
Jedynym sposobem zdobycia żywności było podjęcie działalności nielegalnej z punktu widzenia okupacyjnego systemu. Najwięcej szczęścia mieli ci, którzy w porę zrozumieli, że sytuacja nie zmieni się zbyt szybko, a utrzymanie siebie i najbliższych jest uzależnione od własnej zaradności.
Co tu dużo mówić. Najszybciej w nowej rzeczywistości odnaleźli się ci, którzy z procederem przestępczym mieli do czynienia już przed wojną, czyli cwaniacy, oszuści oraz złodzieje. A mówiąc regionalizmami, w Krakowie Andrusi, a w Warszawie Apasze.
Przy tej okazji warto wspomnieć, że okupacyjna rzeczywistość radykalnie przemodelowała drabinę społeczną ówczesnych miast. Podczas gdy przed wojną najlepiej sytuowani byli przedstawiciele arystokracji, bogatego mieszczaństwa lub inteligencji, tak okupacja na piedestale postawiła kanciarzy i cwaniaków, którzy nierzadko zbijali fortuny na czarnym rynku.
Najszybciej zdegradowana została warstwa inteligencka. Uzależniona od służby, błyskawicznie ją utraciła z racji swojej niewypłacalności. Ponadto ostrze okupanta zostało w tę warstwę skierowane jako pierwsze, w związku z czym rodzinie nie mogli pomóc profesorowie, nauczyciele czy oficerowie, ponieważ przebywali albo w obozach, albo w więzieniach.
Ciężar utrzymania spadł więc na kobiety, które absolutnie nieprzyzwyczajone do nowej rzeczywistości miały olbrzymi problem z dostosowaniem się do warunków okupacyjnych. Pomocą służyły im różne poradniki. Jednemu z nich, pod tytułem To pani musi wiedzieć, poświęciliśmy niedawno odcinek, do którego serdecznie odsyłamy.
Bardzo dobrze radzili sobie również rzemieślnicy oraz robotnicy. Posiadający solidny fach byli zatrudnieni w przemyśle zbrojeniowym III Rzeszy, co wiązało się nie tylko z wyższymi racjami żywnościowymi, ale również zapewnieniem bezpieczeństwa dla siebie oraz swoich najbliższych.
Podobnie ich żony, przyzwyczajone do pracy, były w stanie zadbać o dom. Robotnicy mieli również bezpośredni dostęp do różnych surowców, które następnie spieniężali na czarnym rynku, dzięki czemu mogli kupić tamże niezbędne do życia produkty.
Bez wątpienia jednym z najpopularniejszych słów wojennej gastronomii było słowo erzac. Jest to słowo pochodzenia niemieckiego i oznacza ono nic innego jak podróbkę, ewentualnie towar zastępczy. Polskie kobiety były regularnie zmuszane do poszukiwania takich erzacy, ponieważ niektóre produkty, takie jak słodycze, herbata czy kawa, były albo bardzo drogie, albo po prostu niedostępne.
I tu zaczyna się polska pomysłowość. Zbliżają się urodziny, na stole powinien pojawić się tort. Nic prostszego. Tort z fasoli ląduje na talerzu. Taki przysmak idealnie komponuje się z kawą lub herbatą, więc do wyboru. Kawę z żołędzi lub marchwi wlewamy do filiżanki, zaś dla lubujących się w bardziej owocowych smakach herbatka z obierek jabłka. Doprawdy wyobraźnia naszych babć była niezwykle rozległa i dzięki nim żadne święto nie odbywało się przy pustym stole.
Nie wszystkie surogaty były jednak smaczne i zdrowe. Należy jednak pamiętać, że zwykły szary dzień nie generował u Polaków potrzeby jedzenia czegoś wykwintnego. W realiach okupacyjnych w zupełności wystarczała, czy w zupełności musiała wystarczyć kromka czarnego chleba z marmoladą, która była czymś w rodzaju takiego miksu z odpadków owocowych i buraczanych.
Sam chleb był podobno okropny. Ciężko było z niego cokolwiek smacznego przyrządzić. Powstawał z bardzo miernych składników. Konsystencją przypominał pumpernikiel, będąc jednak zdecydowanie mniej smacznym i bardziej łamliwym.
Nazywano go kartkowcem albo dźwiękowcem ze względu na niestrawność, jaką powodował. Czasami używano również określenia smutniak albo, nawiązując do osoby generalnego gubernatora, gubernatorek.
Wiemy jednak, że wyrób chlebopodobny doskonale nadawał się na tort, którego przepis podała w swoich wspomnieniach Maria Iwaszkiewicz, żona pisarza. Wspominała, że suszyło się i tłukło chleb kartkowy i tego proszku używało się jako mąki do tortu. Ponieważ jednak dodawało się cukru, jajek i tym podobnych, tort był bardzo dobry i szkoda, iż go się po wojnie nie robiło.
Czasem pojawiał się chleb z mąki kukurydzianej, który określano dobitnie mianem betonu, co nawiązywało oczywiście do jego konsystencji. Przez większą część okupacji nie było możliwości zdobycia innego chleba niż ten przydziałowy. Dopiero od połowy okupacji pojawił się chleb biały, ale był dostępny tylko na czarnym rynku.
Surogaty były zresztą oficjalnie promowane w prasie gadzinowej i książkach kucharskich. Niejednokrotnie zresztą starano się wskazać ich zbawcze dla zdrowia właściwości i tym samym osłodzić konsumentom brak właściwego produktu.
A skoro o książkach kucharskich mowa, to należy podkreślić, że w okresie okupacji wyrastały one niczym grzyby po deszczu, starając się dostosować do trudnej okupacyjnej rzeczywistości, proponując Polkom adekwatne do tej sytuacji przepisy.
Swoistymi bestsellerami tej kategorii były książki Staweckiej-Stermachowej pod tytułem 100 potraw z ziemniaków czy Serotowińskiego Ziemniaki na pierwsze, na drugie, na trzecie, 135 przepisów na czasie. Ziemniak był zresztą podstawowym składnikiem każdego posiłku. Łatwy w wyhodowaniu zastępował nawet jajka, które nabyć można było bardzo drogo, bowiem ich przewiezienie ze wsi nie było zbyt proste ze względu na delikatną skorupkę. Podczas okupacji wydano blisko 20 książek, które poruszały zagadnienie kulinariów lub zdobywania pożywienia. Jedną z popularnych książek kucharskich był napisany przez panią Halską Co dzisiaj jeść i jak gotować. Różne przepisy kulinarne można było poza tym odnaleźć w poradnikach oraz prasie. Między innymi ilustrowany Kurier Polski zamieszczał na swoich stronach różne wskazówki dotyczące przygotowania szybkich i smacznych posiłków.
Z czegoś jednak te posiłki trzeba było przygotować. Co wtedy, gdy półki sklepowe świeciły pustkami, co przecież podczas okupacji zdarzało się dość często. Wtedy należało wykazać się własną inicjatywą i niespożytymi pokładami wyobraźni.
Sporo szczęścia mieli ci, którzy posiadali swoje kilkaset metrów w granicach ogródków działkowych. Własna ziemia pozwalała na podjęcie się niełatwego, ale bardzo ważnego w warunkach okupacyjnych zajęcia prowadzenia upraw. Za zgodą okupantów miejskie ośrodki organizowały zapisy na ogródki, szeroko propagowane przez prasę gadzinową. Warto jednak odnotować, że ci sami okupanci uprzednio najlepsze tereny zajęli dla siebie, nierzadko odbierając je pierwotnym polskim właścicielom.
Dobrym tego przykładem są notabene istniejące do dzisiaj ogródki działkowe zlokalizowane na Cichym Kąciku w Krakowie, które swój rozwój przeżyły właśnie podczas niemieckiej okupacji.
Były to jednak tereny przeznaczone w przeważającej części nur für Deutsche, tylko dla Niemców. Ich otwarcie przebiegło bardzo szumnie, a niemieckojęzyczna nazwa ogródków, Alte Kasematte, czyli Stare Kazamaty, nawiązywała do pobliskiego fortu będącego elementem dawnej fortyfikacji wybudowanej przez Austriaków, czyli twierdzy Kraków.
Na pewno się Państwo domyślają, że jeśli ktoś posiadał tego typu działkę, mógł założyć swój własny warzywniak. I faktycznie nic nie stało na przeszkodzie, aby to zrobić. Jeśli tylko ktoś posiadał dobre jakościowo sadzonki, mógł rozwinąć całkiem nieźle funkcjonującą plantację.
Jaki metraż posiadały działki? W okolicach Warszawy Niemcy wygospodarowali około 300 hektarów ziemi, którą podzielono na ogródki o powierzchni najpierw 500 m2, a następnie 400 m2. Nie ma co ukrywać, to naprawdę całkiem zadowalający metraż, na którym zazwyczaj rosły cebula, pietruszka, pomidory, ogórki, fasola, rzepa, buraki, kapusta, czy oczywiście ziemniaki, które dominowały w krajobrazie ogródków działkowych, a tym samym na polskich stołach.
Ich popularność wynikała przede wszystkim z stosunkowo łatwej hodowli i dużego rozrostu. Z całą pewnością nie jeden Polak miał tych ziemniaków serdecznie dosyć, ale również wielu z nich mogło przyznać, że te ziemniaki niejednej rodzinie po prostu uratowały życie.
Nie każdy oczywiście potrafił uprawiać warzywniak. Bardzo często właścicielami działek stawali się ludzie, którzy dotychczas raczej nie interesowali się tym, skąd biorą się produkty lądujące na talerzu. Z pomocą przychodziły im różne poradniki, takie jak chociażby broszura Stefana Ziobrowskiego pod tytułem Mały ogródek warzywny, która okazała się w ramach Biblioteczki Życia Praktycznego i odnotowała podczas okupacji kilka wydań.
Poza działkowym warzywniakiem, którego oczywiście nie posiadała każda polska rodzina, starano sobie jakoś radzić w granicach własnego mieszkania. Tak też bardzo częstym widokiem były chociażby warzywa zasadzone w doniczkach na balkonie. Podobnie rzecz się miała chociażby z terenami zielonymi wokół kamienic, gdzie sadzono chociażby ziemniaki. Sami Państwo przyznacie, że musiał to być bardzo osobliwy widok.
Nie samymi warzywami człowiek żyje. Co z mięsem? Poza szmuglem mięsa ze wsi, co stanowi odrębne zagadnienie, hodowano zwierzęta w domach. Po mieszkaniach nie biegała oczywiście trzoda ani drób. Najpopularniejszym zwierzęciem hodowlanym, przeznaczonym na ubój, były króliki. Posiadają one zdrowe mięso o dużej ilości białka i witamin, a przy okazji odnotowują bardzo szybki wzrost i są dość proste w hodowli.
Warto jednak pamiętać o tym, że trzeba było czymś te króliki nakarmić. O ile latem było to stosunkowo proste, ponieważ żywiły się one różnymi odpadkami z kuchni, o tyle zimą dochodziło już do licznych wyrzeczeń ze strony posiadaczy takich zwierząt. Króliki mieszkały w klatkach i tutaj po raz kolejny przejawiał się pragmatyzm polskich rodzin, które uważały, że nie może być w mieszkaniu miejsca niepotrzebnego, że każdą część, każdy metr kwadratowy trzeba jakoś zagospodarować. I tak też bardzo częstym widokiem w polskich mieszkaniach Były właśnie poupychane po bokach klatki, w których mieszkały zwierzątka.
Mimo sympatycznego wyglądu i radości, jakie puszyste zwierzątka sprawiały głównie najmłodszym domownikom, ich los był jeden. Po osiągnięciu odpowiednich rozmiarów króliki ubijano, w czym pomocą służył pewien poradnik wydany w Krakowie w 1942 roku pod tytułem Użytkowanie skórek i mięsa królików. Ciekawe tylko, co było trudniejsze: obrobienie zwierzęcia czy wyjaśnienie dzieciom, że puszysty króliczek już nigdy do nich nie przydrepta.
Propagowanie surogatów normalnego mięsa szło o krok dalej i Polakom proponowano na przykład jedzenie bardzo niepopularnej nad Wisłą koniny czy alternatywnego drobiu, za który uznano gołębie. O niepopularności tego posiłku świadczy chyba najlepiej to, że wcale tych gołębi nie brakuje na krakowskim rynku.
Jak Państwo widzą, zagadnienie wojennych kulinariów jest bardzo obszerne i nie sposób omówić go w jednym materiale. Z tego też powodu w dzisiejszym odcinku nakreśliliśmy jedynie najważniejsze aspekty związane z kuchnią w granicach ogniska domowego.
Ze zrozumiałych względów pominęliśmy takie aspekty wojennych kulinariów, jak chociażby kuchnia frontowa, czy sytuacja w gettach oraz obozach. Są to zagadnienia wymagające zupełnie innej narracji, a przy okazji zupełnie innej wrażliwości. Jednakże dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć odcinki poświęcone tym zagadnieniom.
Mimo wszystko mogli Państwo zauważyć, jak bardzo wymagającą kwestią podczas okupacji było zdobywanie lub wyprodukowanie pożywienia. O ile często słyszymy, że okres okupacji był trudny, o tyle rzadko wnikamy w szczegóły, aby naprawdę poznać to, jak wyglądała wojenna rzeczywistość, na przykład na polskim talerzu.
Polacy jednak się nie poddawali, a pomocą okupowanej ludności, przede wszystkim polskim kobietom, służyły wyobraźnia, zaradność i tak zwana mądrość życiowa, którą całkiem nieźle pamiętamy dzięki naszym babciom, a o którą byłoby trudno w dzisiejszych, tak bardzo wygodnych czasach, w których prawie wszystko można po prostu kupić. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy wszystkim naszym patronom za wsparcie. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panów Artura Kawalca, Huberta Kędziorka, Adriana Martynowicza, Piotra Bulicę, Michała Sapkę oraz pana Rudolfa Miczkę.